Cześć, witajcie na moim warsztacie. Dziś chcia-, dzisiaj chciałbym Wam przedstawić moją korowareczkę. Zobaczyłem taki projekt w internecie, chciałem przetestować u siebie i teraz przedstawić Wam, jak to działa. Także przesuwamy sobie kabelek. Tutaj coś tutaj się nie udało. <clears throat> Także widać, że korowarka nie jest niezawodna. Mamy oskorowany kabel. Bieramy końcówkę. I obieramy izolację. Korowarka nie jest niezawodna, ale po dłuższej pracy z nią i dobrym ustawieniu na pewno przyspiesza pracę. Teraz weźmiemy sobie kolejny kabelek. Przekręcamy. Zawsze jest tak, że jak na filmie to nie idzie tak, jakby się chciało. Ale uwierzcie mi, że działa ona znakomicie. Teraz Wkręcę sobie imadła. Konstrukcja prosta, kawałek deski, zrobiona dziurka plus wkręcony wkręt. Ja dodatkowo tutaj zamontowałem sobie uchwyt taki, przykleiłem do wkręta. To jest zwykły wkręt, żeby nie trzeba było używać śrubokręta. Jak widzimy, tutaj jest dziurka i to polega na tym, że ta tutaj ostra końcówka nacina nam izolację z kabla, dzięki czemu możemy łatwiej wydobyć miedź. <clears throat> Wkręta dodatkowo przy użyciu pilnika tutaj troszkę podostrzyłem, żeby to szło lepiej. Urządzenie tanie, proste. Tutaj chcemy użyć z powrotem, wkręcamy, montujemy imadło i gotowe. Dzięki, mam nadzieję, że komuś przyda się taki sposób, żeby nie trzeba było używać nożyka, bo przeważnie <clears throat> przy takiej miedzi wiązkowej jest to irytujące, bo jeżeli chodzi o taką miedź jednoczęściową, to, to nożykiem sprawdza się świetnie, jest szybko, no ale z tym już jest problem, także taka korowarka w zupełności wystarczy. Jeżeli wkręt się wstępi albo coś się stanie, no to kwestia piętnastu minut i, i mamy nową dziurkę, nowy wkręt, więc bardzo szybko i tanio. Przede wszystkim. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i czekajcie na kolejne filmy.